Co po sobie zostawisz? Jak będzie wyglądał świat przyszłych pokoleń? Świat twoich dzieci i wnuków. Świat ludzi, których kochasz. Żyjemy w kryzysie i myślisz, że żaden moment nie jest dobry na zmianę. Trudne czasy tworzą silnych ludzi. Silni ludzie tworzą dobre czasy. Dobre czasy tworzą słabych ludzi i słabi ludzie tworzą trudne czasy. Jako ludzkość jesteśmy tutaj na chwilę. I przez tę chwilę udało nam się dokonać niewyobrażalnych rzeczy. Stanąć na księżycu, odkryć D N A, wymyślić prąd, przesyłać dane na inny kontynent. Przez tę samą chwilę doprowadziliśmy też do totalnej degradacji natury, która hojnie dzieliła się z nami swoimi owocami. Wdech. Wyobraź sobie świat, w którym żyjemy w symbiozie, w zgodzie z naturą, a ludzki talent dzięki postępowi technologicznemu wspiera trwały i zrównoważony rozwój. Jesteśmy połączeni wielkim kręgiem życia. Świat trwa w równowadze. Wydech. Twoje działania mają znaczenie. Masz wpływ na teraźniejszość i na przyszłość. Zostaw po sobie tylko dobry ślad.